Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy tabliczki z ZielonyGreen, Popciem,
Siema.
Siema.
Szymonem i nowym członkiem.
Siema!
Co?
Przedstaw się.
No to siema, ja mam na imię Zuzia i będę nową członkinią. No co mam jeszcze powiedzieć? No, interesuję się sportem, najbardziej bieganiem i siatkówką. No to tyle.
Tak jak już wcześniej usłyszeliście, gramy dzisiaj w tabliczki, gdzie mamy aż dwie nowe osoby, które jakby biorą udział w tabliczkach, czyli jest to Zuzia. Poproszę o oklaski. I też są pierwsze tabliczki Popcia. Więc to dobra.
Brawo!
Pamiętajcie o subskrypcji na dole, łapeczce do góry i przechodzimy do pierwszego pytania.
Kto najczęściej marudzi?
Szymon, ty pierwszy.
Ala.
Ale ja nie jestem w propozycjach.
No to Krzysiek.
No Krzysiu.
Krzysiek dwa głosy.
Aha! No, kto najwięcej marudzi? To Szymon.
To! Niby kiedy? No Franek?
No to... Też Krzysiu.
No to Krzysiu przegrywa.
Ja nie mogę. Ja kiedy ja marudzę?
Teraz.
Ej, ale jakby co, nie mamy tabliczek, ponieważ no...
Za dużo osób.
No właśnie.
Za dużo nowych.
Ale w następnych tabliczkach, czyli nie wiadomo kiedy, będą już tabliczki.
Kto najwięcej je? Szymon?
Najwięcej je Krzysiek. Bo zawsze jak widzę, no to on je.
Widzisz, żeby jadł?
Szczerze, no ja bym nikogo nie dała, ale no tak jak widzę też po filmach, no to chyba Krzysiu bym też dała.
No ja nie wiem, bo czasami jak jestem gdzieś na kebabie, to na przykład on kiedyś zjadł całego burgera i całego kebaba, a na przykład ja nie zjadłem nawet kebaba jednego.
Krzysiu...
No nie wiem, ale nie no, chociaż jak często gdzieś wychodzimy, to jakbym ja więcej jadł, no to daję na siebie.
Też tak mam.
No. A ty, Popciu?
Ja daję na siebie.
Czyli co? Czyli znowu 3-3.
3-1.
Na razie same te odpowiedzi na Krzysia.
Normalne odpowiedzi.
No super.
Kto ma największy bałagan w pokoju?
Ja.
No to daję na Franka.
Też daję na Franka. Albo Szymon.
Ja daję na siebie, mam młodszą siostrę.
No.
No ja też mam przecież.
Ja mam... Spójrzcie, spójrzcie, weź obróć kamerę. Czy ty widzisz, jak ja mam tutaj pięknie czy...
Chodź z kamerą.
Te kartony to tam!
Czy ty widzisz, jak ja tu mam czysto?
Ej, ale Krzysiek, zasłoń te kartony tylko.
Czy wszystko jest czysto, nie widzisz?
Patrz, patrz na to, patrz na to!
Wszystko! Wszystko jest czysto.
To kartony.
No ale szczerze, tu jest czysto.
A to jaki burdel?
No, więc widzicie, on ma największy, znaczy się on ma największy syf.
Ja też. W sumie to jest syf mojej siostry, ale mój pokój.
Kto pierwszy by się zgubił w lesie?
Chyba... Zuzia.
Ja?
No.
Czemu ja?
Nie wiem.
No to ja nie wiem, ja bym się nie zgubił, to jest proste zgubić, znaczy się nie zgubić się w lesie, szczerze.
Ja bym pobiegł przez siebie. <laughs>
A, Szymon mówi, że to jest łatwe. No to Szymon! <laughs>
Nie no, tu chyba nikt by się tutaj z nas nie zgubił, oprócz Franka.
Czemu? Przecież ja bym w kilka minut poszedł do innego kraju, nie? No.
No.
Tylko nie mam paszportu, to jest jedyny problem.
Ja bym jednak dał na Franka, bo Krzysiek by się nie zgubił, ja raczej też bym się nie zgubił. Nie wiem jak Zuzia.
Ale Zuzia by się zgubiła, nie?
Nie no, ja bym dał na Franka.
Czyli na...
Kto najwięcej mówi?
Tomek.
Ale chodzi o filmy, czy tak?
No film i o tak.
No to...
A no to akurat logiczne.
Tak ogólnie.
No tak ogólnie.
No to Krzysiu.
No to ja daję na siebie też. Ale jak widzicie, Zuzia się stresuje, ale wy się nie musicie stresować, bo już pracujemy nad naszą pierwszą wspólną piosenką!
Jo.
Dobra, no teraz.
Dobre, dobre.
Współczuję sąsiadom tego ryku.
Oj, nie wiem, co się dzieje, no. Dobra, dawaj.
No to tak ogólnie, no to ja mówię najwięcej, ale tak o filmach to mówi Krzysiu.
No, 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 alright. <laughs> Ojej.
Ja daję na Krzyśka, bo on zawsze jest rozgadany.
Sim, dawaj.
I nie daje dojść do słowa innym też.
Kto nie może żyć bez telefonu?
Kurna.
Pik, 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 pik.
Krzyśka bym dał.
Ja bym dała Franka.
To ja bym dał... No nie wiem, może siebie, bo ja dużo muszę jakieś takie sprawy YouTube'owe, albo coś zadzwonić, albo coś muszę sprawdzić.
Ty zawsze coś sprawdzasz właśnie.
Ale nie, ja bym umiał wytrzymać bez telefonu, tylko po prostu jak mogę, się jak po prostu coś muszę sprawdzić, no to to sprawdzam. No ale Franek też dużo tego, chociaż on to bardziej przy tego, ten, tego, ten. No nie wiem, Zuzia też dużo z tego, ten, tego, ten. Szymon też.
Tamtego ten?
No ale przez to, że ja jakby często jestem, bo muszę jakieś tam sprawy pozałatwiać czy coś, no to daję na siebie.
Ja daję też na siebie.
No. <laughs>
No to tak.
Kto najczęściej się śmieje?
Dałbym na siebie.
Ja bym dała na siebie.
No co? No
Ale na filmach czy...
Ogólnie.
To ja daję na siebie.
To ja daję na siebie.
<laughs> Każdy na siebie dał.
Kto najczęściej robi głupie miny?
Ja.
Krzysiu.
No.
No ale no...
Dobra, daję na Szymona.
Na mnie. Na siebie.
To ja miałem najwięcej żartów.
Ty robisz miny!
Nie, tego bym nie powiedziała, Krzysiu Franek.
Nie, niekiedy robię akurat.
A czy ja robię?
Tak.
No kiedy niby?
Na filmach.
On tylko żarty.
Tylko żarty.
Kto zrobiłby największy dramat o drobiazg?
Franek.
No to... Krzysiu.
Nie, ja wychodzę.
No jeden dramat!
Ale teraz jest twoja kolejna odpowiedź.
Ja.
Dramat!
Krzysiek, chodź tu!
Dramat! Pokaż kamera!
No przecież to jest nieprawda!
Krzysiek, chodź tu! Jak facet.
Nie płacz.
Weź to na klatę.
Spokojnie.
Dobra, ja daję na Franka.
Ja daję na Krzysia. No.
Spokojnie, Krzysiu.
No, ja też będę musiał dać na Krzysia.
Nie, ja nie gram w to!
Dobrze, Szymon,
Nie, no.
Krzysiek, nie płacz! To było dla kontentu. To było dla kontentu tylko.
Ja myślałem, że ty w rogu płaczesz.
A, wiesz co.
Ja cię!
O!
No. Daj mi.
Dobra, idę sobie.
Dobra. No dawaj.
Kto najbardziej przypomina postać z kreskówki?
Ja zaczynam.
No, to zacznij.
Krzysiek.
Szymon.
Ja!
Tak. No ja bym dała tak Szymon i Krzysiu.
Przecież ja nie jestem kreskówką jakąś. Nie wiem, kto wymyślał te pytania. A jak ja niby przypominam postać z kreskówki?
Nie wiem, ale ty najbardziej.
To tak.
Dobra, daję na Franka.
Ale wiesz ty co?
No to... Nie daję na siebie, bo moja ciocia kiedyś powiedziała mi, że wyglądam jak on się... Dobra, nieważne. Po prostu na siebie daję.
No w 98 ci powiedziała, że wyglądasz jak myszka Miki.
Co to są za pytania?
McDonald's czy KFC?
Trudne pytanie. Chodzę to do tego i do tego w sumie.
No ale co wolisz, tak z jedzenia?
Maka.
No to jest szczerze, tak jak Szymon, no chodzę i do KFC, i do Maka, ale no bardziej wolę... Ale mówiłam, że ktoś zapłaci.
Idź, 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 no!
Jeź!
Zero szacunku!
Szybko! Szybciej!
Mamusia.
Oczywiście, że Big Mac, bo oczywiście, czyli McDonald's.
Ale ja jeszcze nie powiedziałam.
A, dobrze. No.
Ja jestem jeszcze u Krzysia, ale mam blisko do
Ty jesteś Big Mac.
No.
niego.
Ale Krzysiek, ty niekiedy jesz tyle Big Maców, że...
Ej, wyłączyć tą kamerę, bo on gada.
Nie, nie, dawaj, dawaj, no kontynuuj!
Ale szczerze wolę Maka, bo jest lepsze jedzenie.
No ja też się z tym zgadzam, oczywiście wiecie, co jest najlepsze, Big Mac, tylko Big Mac i tylko Big Mac.
Chłopie, ty jesteś Big Maciem, ty tyle tego jesz.
Ja daję za Franka, ja daję McDonalda, Franek woli McDonalda.
Franek! Okej.
Ale Krzysiek...
Kto by zjadł coś dziwnego za 10 zł?
Krzysiu.
No to ja daję na siebie.
No Krzysiu.
Krzysiek.
Krzysiu
Jednoznaczna odpowiedź.
Ale za dzień...
to by za 0 złotych by to zrobił.
No dobra, nieważne.
Kto najczęściej psuje ujęcia filmowe?
Mhm, Franek zacznij.
Ja.
No, ja daję na... No nie wiem, no teraz na Franka, a kto wie, co będzie Zuzia odwalał. No to daję, chociaż... No dobra, daję na Franka, bo... Na przykład mamy film i on nagle okazuje się, że nie odbiera od mamy i musi iść do domu!
A teraz zrozumiała, że mogę jeszcze zostać, tylko muszę pójść po
Dobra, dawaj, Zuzia.
Ja na nikogo nie daję, bo ja dopiero zaczynam.
plecak.
To powiedz Franka.
No powiem Franka, bo Franek często czegoś albo coś zapomni, albo na przykład dzisiaj zamiast iść do szkoły, to musi jeszcze iść po plecak.
Szacunek. Zobacz, twój pierwszy film i on już, widzisz, już tego! Zero szacunku. A ty, Szymon?
No przepraszam cię bardzo.
No ja historię o Krzysia mówię, że Franek. Jak mi to opowiadał wszystko.
Kto by pierwszy wskoczył do zimnej wody?
No ja.
No szczerze Szymon, bo jak z Tymonem na lodowisko poszli, tam
Zastanów się.
To było lodowisko.
na jezioro, no to...
To miałem zdjęte jezioro, ja po nim chodziłem i tutaj ja takie idę, idę i się załamał lód.
Na siebie dam Krzysiek.
Do pasa wręcz miałem.
No, ja daję na Szymona.
No to ja bym dał na siebie.
A ty Franek?
Ja też na Krzysiu.
No to remis.
Kto by pierwszy zrobił coś szalonego dla lajków?
A, no dobra, to zacznijmy od Szymona.
Ja.
No ja bym dała na Krzysia.
Ja też się z tym zgadzam. Ja bym zrobił dla was, widzowie, wszystko, żebyście mieli content. Prawie wszystko oczywiście. Trzeba z umiarem.
Ja.
No, czyli dwa głosy na Krzyśka i po jednym głosie na mnie i na Franka.
Ogólnie jest sprawa techniczna, bo Krzysiu sobie z Rzymu wziął bluzę, no przywiózł bluzę i on takie wczoraj, nie dotykajcie tej bluzy, ona kosztowała tyle więcej niż moje życie, a co dzisiaj zrobił?
Dramat.
No, ma brudną dzisiaj bluzę, nie?
Kto najdłużej wytrzymałby bez jedzenia?
Na pewno nie Franek.
Dobra. Szymon, zaczynaj.
Ciężkie, ciężkie. Ja nie wiem, ile Zuzia je, ile Franek je. Na Krzyśka myślę, żebym nie dał. No to daję tak orientacyjne na mnie.
Ja bym dała albo na mnie, albo na Szymona.
Kto by nie wytrzymał, tak?
Ja bym dał na ale.
A ja nie jestem w tym.
No ale jesteś!
Ej, ale szczerze, ale by ten, ale w ogóle najmniej.
No bo ona nic nie je, nie?
Jakby nigdy nie...
Patrz, jaki masz komplement.
No super komplement, nic nie jesz.
Teraz ja. No to na siebie.
Kto by najchętniej poszedł do programu Top Model?
Dobra, Szymon, zacznij.
Krzysiek.
<laughs> Bym dała na siebie.
Ja bym dał na Zuzię.
Ja bym dał na Zuzię.
Pamiętasz tą historię?
Bo ona mówi, że ona chce być modelką, a je, pancake, ja!
Ale ci moje pancake'i smakowały przecież.
One były dobre.
No.
Wie.
Kto by pierwszy przegrał w Milionerach?
<laughs> Ale z wiedzą.
No to ja.
No.
Nie, Franek, Franek.
Ja bym też dała na Franka.
Ja bym dał na Szymona.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Ale Szymon by się potknął na najłatwiejszym pytaniu.
Na siebie bym dał.
Czyli na pierwszym.
Na siebie bym dał.
<laughs> To tak.
Na siebie.
Kto by pierwszy śmiał się z poważnej sytuacji?
Ode mnie? Zaczynamy?
Mhm.
No.
Ja.
No ja.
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 <laughs> Wszyscy.
Ja.
Wszyscy.
Kto by najwięcej narzekał podczas survivalu?
Ode mnie zaczynamy?
No.
No to... Krzysiu.
Nie no, a no to ja bym dał... No, Szymon by najwięcej.
Wiedziałem, że na mnie da. Ja bym dał Krzyśka w ogóle.
No ja!
A w ogóle Zuzia.
No ja dałem też.
No.
Ja bym dała też na Krzysia, bo on cały czas narzeka, jak mu coś złego zrobimy. I narzekanie.
No ja bym dał na Krzyśka.
Dlaczego ty mówisz takim głosem, jakby on cię bił?
A było w tamtych
No i kolejny dramat.
Tak, on jest agresji!
tabliczkach! Ale w tamtych tabliczkach!
On krzyczy.
Kolejny dramat robisz!
Było przecież, że jak to najbardziej, jakby najdłużej wytrzyma na bezludnej wyspie, ja, czyli na survivalu, kto się najmniej wkurza, to też mnie od razu odrzuciłaś!
Esa!
Nie podoba mi się ten film.
Ktoś najwięcej narzekał.
Przerywnik, czekajcie, przerywnik.
Ostatni raz nagrywam te tabliczki.
Kogo najbardziej lubisz z Małej Paczki?
Franek.
Szymona.
Uuu. To jest romantyk dopiero.
Przed tym filmem. Przed tym filmem! Nie, ja nie mam takich, ja wszystkich lubię.
A, mhm.
Ja wszystkich lubię, tak jak Krzysiu, ale no najbardziej najlepszy mam kontakt z Alą, nie? I ta Ala happy, happy, happy.
Best friends forever. Tu była potrzebna jest taka wstawka, panie montażysto, best friends forever.
No.
Dobra, zrobię to.
No ja jednak daję ale.
Takie serduszka będą. Kogo dałeś?
Ale. Bo ty mnie wkurwiasz.
Nikt mnie nie lubi.
Runda druga, teraz będziemy sobie nawzajem dawać pytania.
No to ja pierwsze pytanie daję do Zuzi. Czy chcesz nagrywać na tym kanale?
Oczywiście po to tu jestem, żeby z wami nagrywać filmy. To ja mam do Franka pytanie, ile kosztował twój drip drip?
Drip, bratku.
400 zł.
Ale dream.
Ciekawe, czemu wcześniej mówi, że spodnie kosztowały 450.
Nie powiedziałem tak, nie powiedziałem tak. Ja mam pytanie do Krzysztofa. Ile razy był w plazie? Ale czy umiesz liczyć?
Dużo. Dużo razy byłem w plazie.
Ale masz powiedzieć ile.
Skąd ja to mam wiedzieć?
No nie wiem, policz sobie. <laughs>
Ale jak tam chodzisz od 12 roku od
No dawaj.
pierwszego roku życia, to skąd ja mam wiedzieć, ile razy byłem w plazie?
No to spytaj się mamy.
Mogę. Dobra, to ja mam pytanie do Zuzi.
No.
Jeżeli powstałaby książka o twoim życiu, to jaka by była pierwsza strona, na której byś się otworzyła jakby?
To by była historia o moim dorastaniu. Pierwsza, czyli jakie miałam problemy.
Mhm.
No to ja mam pytanie do Szymona. Ile lat już grasz w piłkę nożną?
3 lata, odkąd dołączyłem do klubu. Ja mam teraz pytanie do Krzysia. Czy masz jakieś rzeczy, które kolekcjonujesz?
Czapki z daszkiem.
Albo rzeczy z techniki.
Proste.
Chodźcie, pokażę wam swoją kolekcję.
No chyba z 50.
Dobra, no to ja zadaję pytanie Szymonowi. To co byś zrobił, jakby ci nagle teraz miałbyś 5 milionów na koncie?
Nie wiem w sumie. Niektóre bym odłożył, coś bym sobie kupił. Nie wiem. Okej, ja mam pytanie do Zuzi. Ile lat grasz w siatkówkę?
Ale pytanie.
Nie.
Uuu.
W siatę, no to ja tak do klubu zaczęłam w tym roku chodzić, a tak to już gram 3 lata. To ja mam do Krzysia, czy ufasz każdemu z nas?
Nie.
No, ciekawe czemu.
A komu nie ufasz?
A tego nie było w pytaniu.
Wiem.
Ja zadaję do Zuzi znowu.
No.
Gdzie najbardziej byś chciała polecieć?
Ja szczerze, no do Tajlandii bym pojechała, lecz tak średnio, bo tam dużo chorób jest i tam trzeba dużo się szczepić. To ja mam pytanie do Krzysia. Byłeś w wielu krajach i jakie najbardziej pamiętasz kraj, który zwiedziłeś? Taki najbardziej, co ci umknął w głowie.
No to...
Dobre pytanie wymyśliłam, nie?
Takie... Nie wiem, może Grecja, bo tam byłem 3 razy, jak byłem mały. A na przykład byłem z tatą też na Węgrzech, gdzie przyjechaliśmy ten Balaton. No to też było takie bardzo moje wielkie marzenie.
No ale też byłem w Szwajcarii, to było najpiękniejsze państwo, <laughs> jakie byłem. Ale też byłem... No ale...
Pytałam się o jedno, a on wszystkie kraje będzie nam opowiadać.
No już wiem. Ale też byłem w Barcelonie, to też mi się bardzo podobało.
Tak, zaraz Holandia.
Ale takie najbardziej, które mi utkwiło, bo zapamiętałem, no nie bij mnie.
No nie biję cię, tylko sznurek mnie pobił.
No to tego, chyba bym wybrał, no nie wiem, chyba, no to nie wiem, co wybiorę, bo byłem tam, rodzinę mam w Niemczech i byłem na urodzinach babci.
Guten Morgen, guten Morgen.
Widzowie, teraz jest runda trzecia, Alan nam zadaje trudne pytania.
Co byś zrobił, gdybyś przypadkiem wysłał żenujące zdjęcie nie tej osobie?
Ja bym jak najszybciej usunął.
No to jakby to do Ali wysłałam przypadkowo, no to ja bym to miała gdzieś, ale na przykład, nie wiem, do kogoś, no to bym je najszybciej usunęła.
No to jak, no zależy do kogo, jakbym na przykład wysłał to do szefa z tego, ale no nie wiem, po prostu tego, no raczej no usunąłbym to, no. Zależy do kogo to.
Ja bym se cisnął bekę.
No ja też, ale też zależy do kogo, nie?
Do szefa
Z
No do wszystkich, do wszystkich.
firmy.
szefem byś beki nie cisnął.
Nawet do mojej mamy.
Co byś zrobił, gdybyś mógł cofnąć się w przeszłość i cofnąć jeden błąd?
O kurde, to ciężkie.
Ej no.
Ja wiem co.
Ja wiem.
Ja wiem co. Mogę mówić?
Ale Szymon.
No. Nie, Franek niech zacznie.
Nie wiem, czy ja to mogę. Dobra, to nie co.
To ja mogę powiedzieć.
Od środka.
No to ogólnie miałam taką sytuację, że kolegowałam się z taką koleżanką i razem chodziliśmy na treningi z tańca. I jak ona odchodziła, to ja z nią, a jak ona wracała, to ja też z nią i my za trzecim razem zrezygnowaliśmy. A ona za czwartym już poszła i mi było trochę wstyd, a teraz tańczę na mistrzostwach i to był mój największy błąd, który popełniłam w życiu. No. I bym chciała się do tamtego czasu przenieść.
Ja idealnie myślę.
No to...
No dawaj.
Ja nie mam pojęcia, dużo jest takich rzeczy, ale nie mogę tutaj tego na kamerze powiedzieć.
Ja też.
Ja też.
No dobra, to przechodzimy do kolejnego pytania.
No, to tylko ja odpowiedziałam.
Okej.
Co byś zrobił, jeśli byś stracił wszystko, co teraz masz?
A to precyzuj pytanie.
Znajomych, dom,
Duszę.
pieniądze, wszystko.
Duszę.
A Franek to nie ma pieniędzy. <laughs> Nie, żartuję.
Ja bym walczył o życie.
Ja też.
Bo dosłownie.
No tak, zrobić survival na milion dni.
Ja bym się zapadła pod siebie. Nie wiem, ja bym wszystko straciła.
Ja bym i tak się...
Szczerze, nawet was.
Ja bym zgodził się z naturą.
No ja bym też próbował żyć, ale bym tak zamarznął. Jak wszystko to ubrania też?
No tak.
<laughs> No i nago po ulicy, nie?
Na golasa jak wesoło.
Ale po Warszawie, nie?
Pokaż na mnie.
Goły, ale wesoły, ale...
Goły i wesoły.
Goły, goły i wesoły, nie? Bym tak latał.
To było ostatnie pytanie na dziś. My wam dziękujemy za ten przepiękny film, czyli pierwsze tabliczki z Popciem i w ogóle pierwszy film i też pierwsze tabliczki z Zuzią. Niesamowite, naprawdę cieszymy się, że doszła kolejna osoba.
Zostawiajcie lajki dla Zuzi.
Dokładnie tak, ponieważ już przypominam, że
I dla mnie komentarze! Dla mnie komentarze! Popciu Goat!
mamy tekst do naszej piosenki, gdzie już powoli, powoli zaczynamy, już niedługo będziemy jakby ją śpiewać, zobaczycie.
Nawet ja tam będę śpiewać.
I będzie prawdopodobnie, no będzie tak, no jeszcze, ale Zuzia będzie w niej śpiewać, Szymon będzie w niej śpiewać, chyba. Ja będę <laughs> w niej śpiewać, Popcia będzie w niej śpiewać.
Nie śpiewać. Essa!
No Ala niestety nie chciała, ale jeżeli zostaniecie 500 łapek pod tym filmem, to Ala śpiewa dalej, robimy tak,
Tak.
Ale ja
solo.
Ale 500.
śpiewam.
Czekaj, ja nagram, ja nagram.
Ale ona się zgodziła.
Ale ja się zgodziłam z Zuzią śpiewać.
Ja nagram.
No.
No ale z Zuzią sama, solo.
Ale sama 500 lajków.
Solo nie.
Ja to przetnę.
No to jak... Ej, ale jak będzie 500 lajków pod tym filmem.
To Ala śpiewa sama.
Tak, sama. Ale ona będzie śpiewała ze
Ja to przetnę,
Trzymaj, trzymaj.
mną, nie?
ja to przetnę.
Nie!
Dawaj, czek. No.
Nie!
Tak, dawaj.
Tak, 500 lajków.
Nie!
No tak!
Dobra, 2000.
No dobra.
500.
2000.
Przecinamy.
Na 2000 lajków, widzowie, wierzymy w was.
Więc co, my wam dziękujemy z tego miejsca za
A do kiedy?
Do kiedy?
oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Yo!
Pa.